Grałem dzisiaj sprzętem Yosejuk, deska, na której miałem naklejoną na forehandzie Tibhar Evolution M X P na podkładzie maksymalnym i na backhandzie y, okładzina y, czopowata y, Friendship osiemset dwa. M X P już gram od jakichś sześciu miesięcy. Zmieniłem ją, ponieważ jest tańsza ekonomicznie, patrząc w porównaniu do Butterfly'a, i gra mi się bardzo dobrze. No, szybkość w porównaniu do okładziny Butterfly zero pięć Tenergy jest porównywalna praktycznie tak samo, bo żadnej tam różnicy nie czuć, tylko parabola okładziny Tibhar M X P jest inna niż Butterfly. Rotacja, no jeśli chodzi o obronę, defensywną grę, to wydaje mi się, że jest łatwiejsza do opanowania niż zero pięć i wydaje mi się, że przy kosie pierwsza piłka jest lepsza niż Tenergy zero pięć. Co do kontroli, myślę, że praktycznie tak samo jak Butterfly zero pięć, aczkolwiek yy, jak się nie zdąży czasem do piłki, wydaje się, że ta okładzina no nie wybacza błędów, że, że jest twardsza i, i po prostu nie, nie ma takiej samej kontroli jak Butterfly. Jeśli chodzi o kontrę, yy, zachowuje się bardzo dobrze, tylko tak jak mówiłem wcześniej, parabola jest inna i trzeba zmienić yy, technikę uderzenia, aczkolwiek wydaje mi się, że bardzo dobrze. No gram ją tylko na forehandzie, bo na backhandzie mam chopa i wydaje mi się, że tak jak grałem zero pięć, to ta M X P jest lepsza od okładziny firmy Butterfly. Zdecydowanie poleciłbym ją na forehand niż na backhand, bo ze względu na jej twardość. No, na backhandzie czasem przekręcam i, i też nie robi kłopotów, aczkolwiek tak jak mówiłem, trzeba się przyzwyczaić do tej innej paraboli. Niektórzy zawodnicy mówią, że piłeczka na, na tej okładzinie się pali, aczkolwiek ja tego nie odczułem i wydaje mi się, że to jest bardzo dobra okładzina na forehand. Fraza pali się, chodzi o, o to, że piłka przy topspinie ma inny dźwięk i piłka spada pod stół na przykład albo w swoją połówkę. Aczkolwiek tak jak mówiłem wcześniej, ja tego nie odczułem I wydaje mi się, że po prostu to jest błąd ustawienia u niektórych i możliwe, że z tego to wynika. Serwis i odbiór, wydaje mi się, że jeśli się gra tą okładziną dłużej i się trenuje nią na co dzień, to, to nie ma żadnych problemów. Aczkolwiek jakby się grało nią pierwszy raz, to na pewno z przejścia na przykład zero pięć albo jakiejś innej okładziny, to wydaje mi się, że ludzie by mieli problemy z odbiorem, ze serwowaniem krótko. Wydaje mi się, że ta okładzina jest typowo dla zawodników profesjonal-, profesjonalnych i wydaje mi się, że ludzie, którzy po prostu trenują dzień w dzień, mogą grać tą okładziną. Na pewno bym odradził osobom, które trenują raz, raz w tygodniu na przykład, nie mają czasu, żeby potrenować, yy, dzień w dzień, tak jak mówiłem, i wydaje mi się, że amatorom, bo wyda-, wydaje mi się, że ta okładzina dla nich będzie zbyt szybka. Oczywiście tuninguję, ponieważ yy, jako obrońca potrzebuję szybkości na, na forehandzie i, i tuning mi w tym pomaga i wydaje mi się, że, że pomaga to w tym. Według mnie to, je-, to jest jedyna okładzina, która za takie pieniądze, w Modeście bodajże kosztuje sto dwadzieścia osiem złotych po rabacie. Za, za taką cenę takiej okładziny nigdzie nie dostaniemy i jakość naprawdę oceniona szóstka. Serdecznie zapraszam do oglądania kanału Table Tennis Experts, do lajkowania, dawania subów oraz oglądania najnowszych filmików. Polecam, Mateusz Ufnal.